Witamy serdecznie wszystkich uczestników, gości. Jesteśmy na ziemi dolnośląskiej, aczkolwiek mamy szanownych gości z innych rejonów.
Labirynt piękny.
Świetnie zrobione. Gratulacje dla pomysłodawcy. I jest naprawdę na co popatrzeć. Super. Super. <laughs> Nie, nic na skróty, to fotograf był na skróty. <laughs> Troszkę na skróty, troszkę w prawo, troszkę w lewo. Ale do celu dotarliśmy, jak widać, jesteśmy. <laughs>
Stop, 10 zł. Marian, Marian, dwa razy piątka, ale dwa razy piątkę. Tak. Raz, dwa, jest dycha, idziemy.
Z chłopakami poszliśmy, to powiem panu, ładna ta kukurydza w środku.
Pioneer górą.
To można powiedzieć, że trasa fajna, tylko że dużo łażenia.
No i na środku fajny namiocik, można odpocząć chwilę.
To jest wszystko wypisane jak na matryce.
Przyjechaliśmy głównie po to, aby poznać nowe odmiany firmy Pioneer, która będzie na pewno występowała u nas w gospodarstwie w sezonie 2021.